W szpitalu specjalistycznym w Kościerzynie doszło do tragicznego zdarzenia. Podczas porodu zmarł noworodek. Sprawą zajmuje się już policja i prokuratura, które próbują ustalić, czy przyczyną śmierci mogło być niedopełnienie obowiązków przez personel medyczny. O zdarzeniu, które miało miejsce dwunastego kwietnia, poinformował policję krewny rodziny. Przeprowadzono sekcję zwłok zmarłego noworodka, ale jej wyniki nie są jeszcze znane. Matka dziecka po porodzie została przewieziona na oddział intensywnej opieki medycznej, gdzie na szczęście jej stan uległ poprawie i obecnie nie zagraża jej życiu. Prokuratura Okręgowa w Gdańsku poinformowała o wszczęciu śledztwa w sprawie. Dochodzenie opiera się na artykule sto sześćdziesiąt paragraf dwa Kodeksu Karnego w zbiegu z artykułem sto pięćdziesiątym piątym Kodeksu Karnego, sugerującym możliwość narażenia na niebezpieczeństwo utraty życia z powodu niewłaściwej opieki medycznej. Sprawa wzbudza emocje nie tylko wśród rodziny zmarłego dziecka, ale także wśród mieszkańców i personelu medycznego. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że nie był to pierwszy poród tej matki i wcześniej nie było też żadnych przesłanek, które wskazywałyby na jakiekolwiek problemy. Z uwagi na prowadzone śledztwo dyrekcja placówki wstrzymała się od udzielenia nam komentarza w tej sprawie.